Hejka, witaj na moim kanale. Jestem Agata. I jak widzicie, albo i nie, <laughs> czeka mnie zrobienie testu wodorowego na SIBO. Ja taki test zakupiłam sobie w właśnie laboratorium Alab. Kosztował on mnie bodajże chyba 160 zł. I taki test robi się u nich w domu, czyli nie idziecie do laboratorium, tylko dostajecie właśnie taki pakiecik i robicie ten test w domu. Czyli po kolei ja zakupiłam taki test na stronie internetowej właśnie Alab. Potem udałam się do danego punktu, gdzie pani pielęgniarka wydała mi właśnie takie pudełeczko. I na zrobienie tego testu mam tylko 3 dni w tygodniu. To jest poniedziałek, wtorek i środa. W tych dniach mogę zrobić ten test i od razu po wykonaniu właśnie tego testu zawieźć te probówki z powietrzem wdychanym do tego samego punktu, z którego otrzymałam właśnie ten pakiet. Dzisiaj jest niedziela i jestem w tych 24 godzinach przed wykonaniem testu. Jutro planuję koło 9 właśnie rano wykonać ten test. Jeżeli chodzi o przygotowanie do tego testu, to powiem Wam, to jest jakaś porażka. Jeżeli chodzi o dietę, to tutaj mówię właśnie w tym kontekście. Będąc właśnie w laboratorium, zapytałam panią, jak mam się przygotować do tego testu, to pani powiedziała, pani dała mi taką oto instrukcję i powiedziała, żebym się z nią zapoznała i tyle. W tej instrukcji nie ma nic takiego ciekawego. Jeżeli chodzi o dietę, to tutaj jest tylko napisane, żeby nie jeść żadnego błonnika, tutaj jakichś owoców, warzyw, ale nie ma nic jakby konkretnego, co mogę jeść. Jako że ten test SIBO już wiedziałam od jakiegoś czasu, że mam zrobić, więc szperałam sobie w internetach i czytałam różne wpisy na stronach i oglądałam też na YouTubie różne informacje na ten temat, bo naprawdę jest tego sporo. I jakże się zdziwiłam, kiedy okazało się, że po prostu Są sprzeczne informacje. Na przykład jeżeli chodzi o jedzenie ryżu. Na jednych stronach jedni lekarze jakby rekomendują, że ten dzień przed tym badaniem, czyli jeżeli robicie badanie tak jak ja w poniedziałek, to w niedzielę, żeby właśnie jeść ten ryż. Inni zaś mówią, że kategorycznie ryżu nie jeść, bo ryż to węglowodany. To jest jedna taka rzecz, która sprawiła, że po prostu zaczęłam się zastanawiać, o co chodzi, dlaczego jedni mówią tak, a drudzy inaczej, wręcz przeciwnie. Ale nie tylko z tym jest problem, bo kiedy zaczęłam się wgłębiać w temat, to okazało się, że jedni mówią, żeby jeść prawie wszystko w małych ilościach, ale właśnie wykluczyć te węglowodany. Inni zaś mówią, żeby prawie głodować i nic nie jeść i wykluczyć prawie wszystko. Jedni mówią, że można używać soli i pieprzu, drudzy mówią, że zero przypraw, zero wszystkiego. Jedni mówią, że można pić kawę, herbatę. Inni mówią, żeby nie pić w ogóle nic, tylko zwykłą, niegazowaną wodę. Jedni mówią, że można jeść jakieś mięso, jaja. Inni mówią, że można jeść mięso i jaja, tylko w malutkich ilościach, czyli jedno jajko, jakaś tam jedna mała porcja mięsa. Można naprawdę zgłupieć. Ja zgłupiałam. Zgłupiałam, kiedy zaczęłam to wszystko czytać. Chodzi tu o to, żeby ten test naprawdę został przeprowadzony dobrze, żeby faktycznie ten pomiar tego wodoru był adekwatny do tego, czy faktycznie mam problem, czy nie mam problemu. A przecież tak naprawdę to dieta tutaj ma duże znaczenie, więc jeżeli jedni stosują tak, a drudzy tak, to ja nie wiem, komu ja mam wierzyć, kogo mam słuchać. Tak samo kwestia mycia zębów. Jedni, może jeden obóz mówi, żeby rano po wstaniu w ogóle nie myć i nie płukać ust, tylko od razu jakby zabrać się <laughs> za badanie. A inni znowu odwrotnie mówią, że trzeba przepłukać buzię, trzeba wypić szklankę ciepłej wody. Właśnie tutaj Alab rekomenduje, żeby wypić szklankę ciepłej wody. Więc ja jestem w kropce. Naprawdę nie wiem, co mam robić.
Znaczy nie wiedziałam i ja naprawdę nie wiedziałam, co ja mam robić, jaką mam dietę stosować, ale poczytałam właśnie te różne informacje i stwierdziłam, że po prostu mam swój rozum i po swojemu to jakoś ogarnę. Moja dieta wygląda tak, że rano zjadłam jajecznicę z 2 jajek. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, nie pytajcie mnie. <laughs> Na obiad i na kolację zjem sobie wędzoną makrelę. Zakupiłam jedną makrelę, stwierdziłam, że po prostu na obiad taką większą porcję tej makrelki, a na kolację taką mniejszą. Chodzi o to, żeby po prostu ten głód, który się pojawia, jakoś zaspokoić, a nie objadać się, wiadomo, nie jakoś napychać. W związku z tym, że tutaj tak naprawdę chodzi o te węglowodany w głównej mierze, więc ja dzisiaj, czyli dzień przed, w ogóle nic węglowodanów nie będę jadła ani piła. <laughs> Też pozwoliłam sobie dzisiaj tylko na kawę, bez cukru, bez mleka, bez niczego, zwykłą kawę z wodą. I co? I piję też wodę niegazowaną i nic poza tym. Nic poza tym nie będę jeść, nic poza tym nie będę pić, żadnych herbat, żadnych soków, to już w ogóle jest zabronione. Nie będę też już nic poza tą makrelą jeść. I też zjem tą makrelę koło 17, żeby faktycznie jakoś te jelita się uspokoiły do tego rana, jakoś tam przygotowały na to badanie, cokolwiek to znaczy. I rano planuję właśnie jakoś tak godzinkę wcześniej wstać, ogarnąć się. No i nie wiem, czy mam płukać te usta, czy nie mam płukać. To mam dylemat, bo naprawdę nie wiem. No ten Alab tutaj pisze wyraźnie, że zalecane jest, aby właśnie w dniu przeprowadzenia testu wypić jedną szklankę gorącej, ciepłej wody. Więc pewnie tak zrobię, chociaż w większości informacji, które wyszukałam, właśnie było, żeby nie płukać buzi i żeby to było jakby tak po nocy. No nie wiem, no ale pewnie zrobię tak, jak tutaj jest napisane. Zaufam tej instrukcji i tak zrobię. Pudełko jest niemieckie. Bardzo ważne, do kiedy jest data ważności. Moja jest do 20 czerwca, więc ja jeszcze mam trochę czasu. To wygląda. Mamy tutaj właśnie te probówki, które Probówka ta jest już trzecia, którą muszę tutaj opisać swoim imieniem i nazwiskiem. Tych probówek jest 5. Tu jest ten mechanizm do wdychania. O, tak to wygląda, czyli tutaj wdychamy powietrze, tutaj wsadzamy tą probówkę. To wszystko jest w instrukcji pokazane, co i jak. Tu jest glukoza, jest jej bardzo sporo, więc no nie wiem, wypić to wszystko to będzie. Naprawdę jest jej dużo, dużo. I co mamy? No i mamy te probówki i kopertę, do której trzeba te probówki wszystkie włożyć. Probówki są opisane. Tu jest probówka 1, czyli zaczynamy od 1, 2, 3, 4, 5 i po prostu wszystkie po kolei uzupełniamy wszystkie po kolei naszym powietrzem wydychanym. Co jest jeszcze ważne? Tutaj jest pokazane, jak przeprowadzić to badanie, więc jak otrzymacie taką instrukcję, to się wczytacie. Trochę się denerwuję, powiem szczerze, bo nie wiem, czy sobie poradzę. Trochę to wygląda za skomplikowanie, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. W czasie przeprowadzenia testu trzeba również tutaj prowadzić takie notatki, gdzie sobie zapisujemy właśnie swoje dane i notujemy wszystkie dolegliwości, jakie pojawiają się. Tutaj jest rozpisane co i jak. To jest czas liczony po wypiciu tego roztworu. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj jest ewentualnie dawka dla dzieci, ale ja dzieckiem nie jestem. I tutaj też spisujemy, o której robiliśmy dane badanie. To wszystko. Czyli badanie tutaj to moje konkretnie trwa godzinę. I zapisuję wszystkie informacje. I po tej godzinie zbieram się i jadę do laboratorium oddać te probówki w tej kopercie. Pięknie śpiewają ptaki o poranku. I nadszedł ten dzień. <laughs> Czyli mamy poniedziałek, poranek i będę robić sobie test.
I już ułożyłam sobie, według instrukcji ułożyłam sobie te probówki właśnie od 1 do 5. Już je podpisałam, dałam datę. Zrobiłam to wszystko według właśnie instrukcji. Następnie mam roztwór glukozy. Jak widzicie, jest go bardzo dużo. Także już zagotowałam wodę i czeka do wystygnięcia. Jak mi lekko ostygnie, to będę wpierw piła szklankę ciepłej wody na przepłukanie przewodu. Tak piszę tutaj też w tej instrukcji, więc tak zrobię. Chwilę odczekam i zrobię tą pierwszą próbówkę, czyli bez glukozy. Co jest jeszcze takie istotne? Tak wygląda aparat do mierzenia. Tutaj wdychamy, tutaj się napełnia, a tutaj właśnie wsadzamy probówkę. Tam jest igła jakaś. Myślałam, że jest cieńsza. Mam nadzieję, że ona przebije. Ja nie wiem, czy trzeba ją odbezpieczyć. Nic nie pisali o tym, żeby ją odbezpieczyć, ale dziwnie wygląda. Wygląda tak, jakby była zabezpieczona. No to nie wiem, co zaraz tutaj sprawdzę, czy to da się odbezpieczyć. Na rysunku mamy igłę, igłę, więc chyba trzeba ją odbezpieczyć. Jeżeli tak, to troszeczkę słabo, bo o tym w ogóle nie napisali w tej instrukcji. Lekko wsadziłam tam palec, nie wiem, czy to... Mam nadzieję, że to nic nie wpłynie na badanie, ale jest tam faktycznie taka gumka i pod tą gumką wyczuwa się igłę, ale nie ma możliwości w ogóle zdjąć tej osłony. Gdyby trzeba było zdjąć, nie wiem, jak bym miała to zrobić, bo to jest dosyć wąskie. W instrukcji nie ma o tym ani słowa, więc no kurczę, no zrobię tak, jak mówią, czyli wsadzę tą do środka. Może to tak ma być, że ta igła przez tą błonkę czarną się przebije jednak.
Boże kochany. Tak to jest, jak się samemu coś robi w domu. No nie, no zaufam tej instrukcji, no co mam zrobić? Ale naprawdę wygląda to nieciekawie, w sensie takim, że jest to jakby zabezpieczone. Testuję to wszystko i testuję moje SIBO, i testuję siebie i swoją, nie wiem, cierpliwość. Więc ogólnie to będzie dzisiaj poranek testu. Mam nadzieję, że to wszystko właśnie zadziała. Jak nie, jak się okaże, że tej probówki nie da się wbić, no to cóż, będę reklamować, no bo tutaj w tej instrukcji nie ma nic o odbezpieczeniu igły, wręcz jest tylko informacja, żeby nie wkładać właśnie tam palca, bo jest tam ostra igła. Sorki, że tak się na tym rozwodzę, ale <clears throat> wiecie jak to jest, jak coś już w głowie się pojawi, to zaburzyło mój wewnętrzny spokój, <laughs> ale okej, wracam do siebie. Tutaj już mam przygotowany ten protokół, już wypełniłam dane. Mam tylko napisać, co będzie mi dolegać w razie czego. Tutaj godziny właśnie pobrania próbek. Jeżeli pojawią się dolegliwości takie jak biegunka, wzdęcia, odbijanie, no to muszę tutaj to w szczególności napisać, więc o tym też trzeba pamiętać. I co? I tak to wygląda. Ja czekam, kiedy ta moja woda się przestudzi i najpierw wypiję ten roztwór ciepłej wody zwykły i zrobię to badanie, a potem glukoza. Zobaczymy, jak w ogóle sobie poradzę z tą glukozą, bo to mnie też troszeczkę przeraża. Dużo jest jej, ale może tyle bywa, jak się robi glukozę na czczo, nie wiem, bo zawsze dostaje się <laughs> próbkę do wypicia, więc to też taka ciekawostka. Jestem już po pierwszej probówce i po wypiciu glukozy. Okazało się, że no, przebiło się to. Jednak to tak chyba działa, że to się jakoś tam zsuwa. No nie wiem, ogólnie się to <laughs> przebiło, więc już jest w kopercie pierwsza probówka. Przed chwilą wypiłam ten roztwór glukozy, strasznie słodki, i będę się obserwować, co i jak. Muszę właśnie tutaj napisać na tamtej kartce, jakie mam dolegliwości po wypiciu. Ogólnie nie za smaczne to było.
Ja w ogóle nie piję słodkiej herbaty ani słodkiej kawy, więc tym bardziej ten słodki napój taki był dla mnie <laughs> nie za dobry. I co? I czekam 15 minut i przystępujemy do kolejnych poborów. Już jestem po, skończyłam pobieranie próbek. No wszystko poszło jak należy, mam nadzieję. Mam nadzieję, że po prostu tam w tych próbkach faktycznie jest to powietrze. No zobaczymy, jak będzie wynik. Wynik ma być chyba do 2 tygodni, jakoś tak. Tutaj już mam te probówki i ten swój protokół. Nie wiedziałam za bardzo, czy mam go włożyć do środka, czy nie, więc na razie go tak <laughs> przygotowałam i tak pójdę do laboratorium za chwilę. Jeżeli chodzi o jakieś takie wrażenia, to ogólnie okej, <laughs> nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wszystko przebiegło raczej dobrze. Jeżeli chodzi o dolegliwości, to na początku pojawiły się jakieś lekkie bóle brzucha, takie odczucia przelewania, burczenia. Musiałam też skorzystać z toalety i tyle miałam swoich dolegliwości po wypiciu glukozy. Nie miałam żadnej biegunki, zaparć, odbijania, nic z tego. Z ciekawością będę teraz czekać na wynik. Zobaczymy, co wyjdzie. Także tyle mogę powiedzieć w tym temacie. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, pa!